Moving dum dum and dancing like a dum dum dum. When the groove is high, when the mission to sky. If you feel the groove, groove, the dummies have to move, move, move. Can you feel the beat, the beat, the beat? People tell me what is wrong, 'cause now it's time to be alone. Let me love you every day, so only let the dummy play.
O nie, o Boże, nie, nie. Jezu, nie, nie, nie gram w to, nara. Witam Was, tutaj Nexos. A to jest druga część poradnika PvP. W tym odcinku pokażę Wam, jak powinniśmy się poruszać. Jak wiecie, poruszanie się dla Huntera jest bardzo ważne, gdyż musimy zachować dystans, aby atakować. Minimalny dystans wynosi 5 yardów, a maksymalny od 35 do 40 yardów. Dlatego powinniśmy zachować odległość oraz odpowiednio się ruszać. Zacznijmy od rzeczy, których nie powinniśmy robić. Backpedal. Jest to poruszanie się w tył, klikając S lub strzałkę w dół. Dlaczego nie powinniśmy tego robić? Gdy idziemy w tył, nasza prędkość jest zmniejszona o 50%, czyli stajemy się łatwym celem. Backpedal wygląda tak. Teraz pokazuję Wam różnicę prędkości między normalnym biegiem a ruchem w tył. Jak widzicie, zaczynam z niewielką przewagą, lecz po chwili mój kolega z łatwością mnie dogania. Jeżeli używasz lub zdarza Ci się używać backpedala, to czas to zmienić, ponieważ nigdy nie osiągniesz dobrych wyników na PvP. Teraz jak to zrobić? Rozwiązanie jest proste. Circle Strike. Jest to bieganie wokół przeciwnika, klikając prawy przycisk myszy oraz stronę, w którą biegniemy, czyli A lub D. Dla Huntera wyróżniamy dwa rodzaje Circle Strike'ów. Tak jak poprzednio pokazane krążenie wokół przeciwnika oraz bieg pod kątem.
Połączenie tych dwóch sposobów sprawia, że PvP Hunterem staje się łatwiejsze. Przydatną rzeczą jest wyłączenie przycisku S z naszych opcji. Uniemożliwia to nam poruszanie się w tył oraz łatwiej będzie nam się przyzwyczaić do Circling Strike'a. Kolejnymi dwoma rzeczami, których nie powinniśmy robić, są clicking oraz keyboard turning. Clicker. Jest to gracz, który za pomocą myszki aktywuje swoje czary. Keyboard turning to produkt clickerów, ponieważ gdy nasza myszka zajęta jest klikaniem czarów, naszym jedynym sposobem na ruch jest skręcanie klawiaturą. Rozwiązaniem naszego problemu będzie posiadanie myszki, która ma więcej niż dwa przyciski. Ja posiadam myszkę Razer Naga. Ta myszka ma 17 przycisków. Każdy z tych przycisków mam przypisane do moich jakichś czarów, makr i w ogóle. Więc jest to naprawdę bardzo przydatne. Ale nie mówię, że od razu mamy kupować myszki, która ma 50 przycisków, ale wystarczą, nie wiem, 5 przycisków, 4, 3 przyciski. Znaczy bardziej preferuję 4 albo coś takiego. Na przykład te przyciski mogą być rozmieszczone gdzieś tutaj, pod kółkiem, gdzieś tutaj, albo przy kciuku. I to naprawdę może rozwiązać nasz problem. Po prostu trzeba przypisać jakieś najbardziej potrzebne czary do właśnie tych przycisków, a następnie do przycisków na klawiaturze, takie jak V, F, R, T i G, można przypisać kolejne czary. Ja właśnie używam wszystkich tych przycisków tutaj, plus dwa po boku oraz guziki V, F, R, T, G i B. To są wszystkie guziki, które mam przypisane do jakichś czarów. Dlatego dla mnie keyboard turning i klikerstwo nie jest już problemem.